Już. Paulina, kochaj, kochaj mnie. Paulina, całuj, całuj mnie. Paulina, ja kocham cię. Pójdziemy na łąkę naszą. Nakarmimy dzieci kaszą. Yeah, ja kocham cię. A wieczorem potańczymy. I nockę razem spędzimy. Yeah, ja kocham cię. Potem przyjdziesz się pouczyć, a potem poszukasz kluczy. Yeah! Ja kocham cię. Kupisz mamie trochę kwiatków i posprzątasz do mnie kwiatków. Yeah! Ja kocham cię. Kupisz mi płatki zbożowe i całusa dasz proszę. Ja kocham cię. Zawsze będziesz przy mnie mała i podasz mi dolara. Ja kocham cię. Pójdziesz na wakacje i zwiedzimy morze na jachcie. Ja kocham cię. Gdy wrócimy już do domu i znów pokochasz mnie kokuś. Ja kocham cię. Ja. Potem pójdziesz do bufeta i wypadnie ci gazeta. Ja kocham cię. Potem wyszłaś z mego domu i nie wracasz już od wtorku. Ja kocham cię. Już cię widzę gdzieś z daleka, tylko masz innego faceta. Ja nie kocham cię. Już ciebie kochana mała i nie oddam ci dolara. Ja nadal kochać cię chcę. Koniec.